Siemaneczko, z tej strony Maciej, mamy dzisiaj 29 lipca, poniedziałek, koło godziny 13. Wykonamy sobie dzisiaj kolejny serwis podstawowy quada CF Moto 520 Long EPS, czyli ze wspomaganiem kierownicy. Przed chwilą rozgrzałem quada, pojeździłem troszkę, umyłem go i przeprowadzimy taki podstawowy serwis. Wymienimy sobie olej w silniku wraz z filtrem, wymienimy sobie oleje w przednim i tylnym dyferencjale, nasmarujemy kalamitki, sprawdzimy i wyczyścimy sobie filtr powietrza. Tym razem nie jest on wymieniany, bo jest po prostu w dobrym stanie. Ostatnio patrzyłem, przedmuchiwałem go, także zero zanieczyszczeń, także nie ma sensu go wymieniać. Tym bardziej, że niecały rok temu był wymieniany, nawet niespełna, bo minęło to około kilka miesięcy, ale po prostu quad dużo jeździ. Można powiedzieć, że po 100 km tygodniowo ponad wykonuje, także dlatego jest to kolejny interwał olejowy do wykonania. Tak jak powiedziałem, rozgrzany, także będziemy brać się tutaj za rozkręcanie. Jak widzicie, sobie już podniosłem dupkę, żeby odkręcić tylne koła. Tam macie między innymi smarowniczki i za chwilę przystąpimy do odkręcenia oleju, póki to jeszcze wszystko ciepłe, żeby sobie spłynęło. Tutaj Wam pokażę, co jeszcze będziecie potrzebować do wykonania takiego serwisu. Filtr oleju do silnika, olej do silnika i tutaj macie olej do przedniego i tylnego mostu. No i smarownica do nasmarowania tylnego zawieszenia. Czego nam tutaj jeszcze brakuje? Brakuje nam jeszcze... Właśnie, powiem Wam, co będziecie jeszcze potrzebowali. Będziecie potrzebowali jeszcze właśnie strzykawki do nalania właśnie oleju w mosty. I będziecie potrzebowali jeszcze jakieś miski do spuszczenia oleju po prostu. Dobra. Ja biorę się za rozkręcanie tylnych kół, ściągnę je i za chwilę położę się pod spód i odkręcimy korek spustowy od oleju, wcześniej demontując podłogę.
Dobra, mamy quada częściowo rozebranego. Pokażę Wam od razu, o co chodzi, w jakim celu ściągamy tylne koła w takim quadzie CF Moto 520 L oraz w innych quadach, bo to nie tylko dotyczy tego modelu. Widzicie, że też troszkę tutaj oddmuchałem wszystko, żeby mi jakieś tam zanieczyszczenia nie wpadały później przy wlewaniu oleju i tak dalej. Koła ściągamy po to, gdyż macie tutaj kalamitkę jedną, no i tutaj macie drugą, czyli są dwie kalamitki na stronę. Tutaj też macie dwie, czyli łącznie macie cztery kalamitki tutaj z tyłu i należałoby je po prostu nasmarować, żeby się te połączenia, te wahacze nie zużywały zbyt szybko. Tutaj macie od dołu też, przepraszam, zapomniałem wam o tym powiedzieć. Także macie 1, 2, 3, no i z drugiej strony też macie 3. Także przeoczyłem wam o tym powiedzieć. Druga sprawa, tylny dyferencjał, korek spustowy oleju macie tutaj z samego dołu. Słońce tak świeci, nie wiem, czy będziecie to wszystko widzieć. O, tutaj jest korek spustowy na imbus. Także w tym miejscu sobie spuszczacie, zlewacie olej, a wlewacie go właśnie w tym miejscu, gdzie jest taka śruba. Ona jest troszkę inna niż wszystkie, także tutaj jest bezproblemowy dostęp, ale należy to uzupełniać za pomocą strzykawki, no bo inaczej zobaczcie, no nie jesteście tutaj w stanie nalać ani z bańki, ani z jakiegoś tam lejku, także najlepiej strzykawka, jakiś wężyk i jest to najlepsze rozwiązanie. Inne takie rzeczy, które mogę Wam pokazać w ramach ciekawostki i nie tylko, jeśli chodzi o zrobienie serwisu podstawowego. Tutaj znajduje się filtr powietrza, później go odkręcimy, przedmuchamy, zobaczymy, jak on wygląda po żniwach, czy jest tam troszkę zanieczyszczeń, czy nie ma ich w ogóle. No i tutaj macie taką klapkę z boku. Ona przychodzi. Czekajcie, czekajcie. Nie w ten sposób, nie w ten sposób, nie tak. O, tak ona przychodzi. Także to sobie wyhaczacie. Tutaj wlewacie olej, macie miarkę oleju, zawsze do pełna. Tutaj macie pokrywkę na 3 śrubki. Tutaj znajduje się filtr oleju. Za chwilę będziemy to właśnie odkręcać.
Z kolejnej obsługi to mamy przedni dyferencjał. Korek wlewowy jest w tym miejscu, a spuszcza się go na środku. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. Tam pod pokrywą. Może tam się położę, żebyście mogli lepiej to zobaczyć. Tutaj jeżeli chodzi o zawieszenie przednie, to nie smarujemy go, bo tutaj macie, zobaczcie, troszkę inną budowę zawieszenia, że nie ma takich tulei ze sworzniami. Jesteś. Dobra, ja już jestem pod quadem. Nagranie mi się wyłączyło. Zobaczcie sobie tutaj. Macie taki otworek jakby rewizyjny. No i czekajcie, ostrość mi złapie. Też macie śrubkę do odkręcenia. A tutaj, jeśli chodzi o silnik, to macie w tym miejscu korek zlewowy. No i tak to wygląda od spodu. Dlaczego ściągnąłem te osłony? Czy one są potrzebne, żeby wymienić tutaj oleje? Nie są potrzebne, ale w tych osłonach gromadzi się ogólnie jakieś tam zanieczyszczenia, tak jak są, zobaczcie jak tutaj, nie? Dlatego ja sobie to wolę odkręcić, wszystko sobie umyję, wyczyszczę. No i też możecie sobie ocenić, tak, części eksploatacyjne. Możecie sobie zobaczyć wał, możecie sobie obejrzeć silnik, także możecie sobie zobaczyć wiele rzeczy, czy są jakieś wycieki na przykład. No i macie lepszy wygląd, tak? Macie lepszy wgląd na to wszystko, także możecie bardziej to ocenić, macie wszystko na widoku. Jak widzicie, quad nie posiada żadnych wycieków, zobaczcie, jest wszędzie, kurczę, sucho. Także konstrukcja bardzo udana, a quad już ma 6000 ponad przebiegu, także dość dużo. Dość dużo i widzicie, nic się nie dzieje, a nie ma jakoś tutaj lekko, nie? Nie jest tylko jeżdżony po ulicy, ale po terenie, czy czasem jakąś przyczepkę przyczepić, gdzieś na pole jechać. Także no jest eksploatowany cały czas i się tutaj nic z tymi quadami nie dzieje. Kolejny pancerny model od CF Moto. Dobra, ja się biorę za zlewanie olejów i później będziemy kontynuować. Oleje zostały spuszczone. Za chwilę Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Olej w sumie nie wygląda jakoś najgorzej. Filtr również. Tutaj macie śrubę spustową. Wyjątkowo mało opiłków. Tak to wygląda z tyłu.
O, tu jest czyste wiaderko, dobrze zobaczycie, jak to wygląda z przodu. No i jeszcze mamy olej w silniku, który wygląda, czekajcie, w ten sposób. Też nie jest jakoś tam mocno zanieczyszczony. No teraz wygląda, jakby był całkowicie czarny, bo była jakby podłoga czarna od niego, ale nie wyglądał tak źle, wam powiem szczerze. Także zakładamy nowe części i wlewamy nowy olej. Tak to wygląda. No dobra, słuchajcie, oleje nowe zostały wlane, wszystkie korki zostały dokładnie sprawdzone, zakręcone, pokrywkę też sprawdziłem, filtr został oczyszczony. Wyczyściłem, jak widzicie, nie pokrywy, tylko no te obudowy, tak? Zapomniałem też, jak się to nazywa, te plastiki, osłony, o. I co? Zostało nam tylko nasmarować. Także bierzemy smarownicę i nasmarujemy sobie zawieszenie i będziemy powoli zakładać koła. Będziemy już mieli wszystko sprawdzone, przygotowane. Także tylko jeździć. Troszkę tak to może nieporęcznie wyglądać, bo robię to wszystko jedną ręką. Nie wiadomo, czy się uda nasmarować, ale mam nadzieję, że trzyma. Brakuje nam jeszcze tylko baterii. Dobra, widzicie, że smar wyszedł. Teraz przelecimy od dołu. Gdzie ona tu jest, ta kalamitka? No i zostanie jeszcze tutaj i druga strona, także za chwilę sobie złożymy już kompletnie.